Szanowni Państwo, jeden z największych historyków dwudziestego wieku, Marc Bloch, twórca francuskiej szkoły historycznej Annales, użył po raz pierwszy określenia historia długiego trwania. Mówił między innymi, iż historyk powinien zajmować się tylko tymi sprawami, tylko tymi tematami, które mają długie trwanie. Wszystko inne, niczym moda, przemija, trwa jeden sezon i głupotą jest zajmować czas tymi rzeczami. Dzisiaj, wedle słów Marca Blocha, będziemy mówić o historii rzeczywiście długiego trwania. Będziemy mówić o historii Kościoła i będziemy mówić o jednym z najważniejszych w obrębie tej historii wydarzeń, jakim były i są ruchy monastyczne, czyli ruchy zakonne. Bardzo nam jest miło, że zechcieli Państwo na tą naszą dzisiejszą uroczystość, bo tak to trzeba nazwać, otwieramy wystawę poświęconą Dominikanom, opiekunom Dzikowskiej Pani. To jest niewątpliwie święto, dlatego bardzo serdecznie Państwa witam. Witam wespół z ojcem przeorem Krzysztofem Parolem. Pozwolę sobie ojca jako współgospodarza tej naszej uroczystości przywitać. Trudno sobie wyobrazić historię naszego miasta bez księży, bez ojców i bez braci w białych habitach. Oni kształtowali to miasto i można powiedzieć, sprowadzono ich po to, żeby opiekowali się obrazem, cudownym obrazem Matki Boskiej Dzikowskiej. Stali się i są do dzisiaj jej strażnikami. To oni tworzyli kult, dzisiaj niestety mówię to z goryczą trochę przywiędły, kult Matki Boskiej Dzikowskiej, który był jednym z najważniejszych czynników miastotwórczych. W zasadzie do połowy dwudziestego wieku pątnicy, którzy tu przybywali, jak to się dzisiaj brzydko mówi, nakręcali koniunkturę tego miasta. Oni wreszcie, mówię o, tu o Dominikanach, kształtowali naszą religijność.
Jest to wystawa zatytułowana Dom Dzikowskiej Pani. I rozumiemy przez Dzikowska Pani obraz Matki Bożej Dzikowskiej, czyli obraz świętej rodziny, powszechnie tak nazywany. Wiemy, że on tutaj w Dzikowie zaistniał poprzez liczne cuda i łaski, poprzez te zjawiska nadprzyrodzone, które kazały hrabiom tarnowskim zaprosić ojców dominikanów i ufundować dla nich klasztor. Wystawa nasza przygotowana jest z myślą również ukłonem i wielkim hołdem dla ojców dominikanów, najstarszej instytucji w naszym mieście, instytucji, która krzewiła wiarę, ale również patriotyzm, która uwznioślała do nieba i kształtowała poczucie gustu poprzez właśnie wszelkie piękne dekoracje i zamierzenia dotyczące zarówno kościoła i klasztoru, jak i samego obrazu. Na wystawie możemy zobaczyć bardzo dużo pamiątek związanych z pierwszą, drugą i trzecią koronacją. Starodruki z klasztoru Ojców Dominikanów w Sandomierzu, piękne księgi mszalne, liczne wota, które ofiarowane zostały Matce Bożej w podzięce za otrzymane łaski, korale, również pamiątki. Mamy stare ornaty, również z szesnastego i osiemnastego wieku. Jest parasol procesyjny, bardzo ciekawa pamiątka. Dwa feretrony, które szły w procesji, towarzyszyły, prawda, procesjom, które przemierzały ulice naszego miasta. Najcenniejsze z takich odręcznych rzeczy pamiątkowych są również rysunki Sasa Zubrzyckiego, architekta, według którego projektu dokonała się, dokonano przebudowy klasztoru i kościoła Ojców Dominikanów na początku dwudziestego wieku. Wypożyczone zostały właśnie z klasztoru Ojców Dominikanów w Tarnobrzegu. Obiekty te pochodzą również z klasztoru Ojców Dominikanów w Sandomierzu, z Biblioteki Diecezjalnej, z Muzeum Diecezjalnego w Sandomierzu, również z, z Archiwum Prowincji Polskiej Dominikanów w Krakowie i osób prywatnych. Myślę, że wiele można zobaczyć. Są to również naśladownictwa ludowe obrazów Matki Bożej, liczne grafiki, fotografie z początku wieku, pamiątki komunijne i pamiątki związane z koronacją obrazu Matki Bożej Dzikowskiej.
Ta wystawa ma w ogóle przybliżyć zakon dominikański, który jest dużo starszy niż jego obecność w Tarnobrzegu, bo w przyszłym roku obchodzimy osiemsetlecie istnienia, założenia naszego zakonu przez świętego ojca Dominika. A ta wystawa jest chyba jakąś okazją i dla mieszkańców Tarnobrzega, w którym w tym naszym mieście już ponad trzysta lat Dominikanie posługują, do tego, żeby i Dominikanów w Tarnobrzegu, ale w ogóle Dominikanów poznać, przybliżyć sobie tą tradycję, która w kościele już jest no, dosyć starą. Może żeby trochę lepiej też i nas zrozumieć, dlaczego tak, a nie inaczej żyjemy, dlaczego tak, a nie inaczej mówimy, postępujemy. Może chyba o to chodzi, żeby właśnie poznać historię, fundament tego naszego dominikańskiego życia.
Skupiamy się przede wszystkim na samym klasztorze jako takim. Właściwie jedynej instytucji w Tarnobrzegu, która działa nieprzerwanie od ponad trzystu lat. Przy czym tytuł tej wystawy Dom Dzikowskiej Pani nie jest zbyt precyzyjny, jako że pierwszym domem był Zamek Dzikowski, a dopiero drugim jest ten obecny. Ale myślę, że zebranie tych wszystkich pamiątek, dzieł sztuki, dokumentów, fotografii archiwalnych uświadamia wszystkim, że klasztor to nie tylko obraz. Oczywiście wokół tego obrazu on się zorganizował, ale także było to wielkie centrum kultury dla Tarnobrzega, jeżeli tak możemy to powiedzieć, przez tych trzysta lat minionych. A to, co się nie zachowało, uzupełniliśmy o zbiory pochodzące z innych klasztorów dominikańskich, bo to były zakon o wspólnych założeniach, stąd też były podobni święci czczeni w tych klasztorach, podobne obiekty się znajdowały, stąd też chcieliśmy w miarę możliwości w sposób jak najpełniejszy to pokazać.
Pewnie ci, co chodzą do Dominikanów do kościoła, no to pamiętają, jak są uroczystości świętego Dominika, czy pierwszego polskiego dominikanina, świętego Jacka, to coś tam słyszą. Natomiast myślę, że ta wystawa będzie jakąś taką okazją do tego, żeby trochę więcej, trochę głębiej te sprawy poznać, a też zobaczyć właśnie skąd, w jakich okolicznościach Dominikanie właśnie się tutaj pojawili. No tutaj widzę, są i sprawy związane z cudownym obrazem, który tak naprawdę nas tutaj sprowadził. Także myślę, że to będzie jakaś taka ciekawa sprawa, właśnie poznawcza, żeby wiedzieć, jak ktoś pójdzie do Dominikanów, skąd się tu wzięli, dlaczego właśnie tak się ubierają, inaczej niż zwykli księża na przykład.
Myślę, że ta wystawa uświadomi wszystkim, jak ważną instytucją dla Tarnobrzega są Dominikanie, że to jest wielka tradycja, którą należy po prostu poznać. Dlatego mamy wielką przyjemność zaprosić wszystkich na tę wystawę, aby zechcieli ją obejrzeć i zrozumieć w sposób jak najwłaściwszy.
Starą firmą jesteśmy, dokładnie, ale staramy się, że tak powiem, ciągle zachować podstawy do naszego istnienia, czyli wypełniać to, do czego zostaliśmy powołani, do czego właśnie święty Dominik założył zakon osiemset lat temu. Także mam cichą nadzieję, że jakoś próbujemy to wypełniać. Dominikanie to nazwa taka zwyczajowa, a tak naprawdę nasz zakon nazywa się zakonem kaznodziejskim, czyli zakonem głosicieli. Próbujemy głosić Słowo Boże na wszelki możliwy sposób.